Bracia i siostry, ciemność nocy skrywa tajemnice, które rozkwitają w świetle poranka. Sen to tajemniczy ogród, gdzie kwitną najpiękniejsze marzenia. Niech wasze serca odpoczywają, a dusza rozpływa się w bezkresie czasu i przestrzeni w miłości Bożej. Bądź pozdrowiony, Aniele Boży, Tyś dla obrony mojej posłany. Aniele miły, Ty każdą chwilę masz mnie w opiece. Od nieprzyjaciół mych racz mnie bronić, którzy są ze złości gotowi szkodzić. A gdy największa trwoga nastanie, w ten czas, stróżu mój, nie opuszczaj mnie. Ach, wspieraj mnie, Aniele, stróżu mój. Ach, wspieraj mnie, Aniele, stróżu mój. Ach, wspieraj mnie, Aniele, stróżu mój. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Michale Archaniele, przybywaj na pomoc ludziom zagrożonym przez moce ciemności. Zostaliśmy stworzeni na obraz Boga, odkupieni życiem, śmiercią i zmartwychwstaniem Jezusa Chrystusa, a przez chrzest staliśmy się świątynią Ducha Świętego. Uproś nam łaskę wierności, byśmy tej godności w sobie strzegli, nawet w najcięższych pokusach szatańskich. W Tobie, święty Michale, Kościół ma swego obrońcę i stróża. Zanieś nasze prośby do Boga i wyjednaj nam Jego miłosierdzie. Amen.
Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, bądź naszym ratunkiem. Święty Michale Archaniele, bądź naszą obroną i módl się za nami. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy. Podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Wszechmogący Boże, udziel nam pokrzepiającego spoczynku. Amen. Aniele Boży, z samego nieba przychodniu, bądź przewodnikiem moim przez całe życie, dzień po dniu. Prowadź mnie wszystkie dni moje, a we śnie wśród nocy głuchej odpędzaj złe myśli i czuwaj, Aniele Boży, i czuwaj, Aniele Boży. Odpędzaj złe myśli i czuwaj, Aniele Boży, i czuwaj. Bracie, siostro, niech oblicze Wszechmogącego zajaśnieje nad Tobą. Niech błogosławieństwa spoczną na Tobie. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Michale Archaniele, wodzu potężny, patronie święty nasz, miecz w górę dzierżąc mężny, przed Panem trzymasz straż. Błogosław nam z nieba, błagalną wznosimy dłoń. Pomocy Twej nam trzeba, Michale Święty, broń. Michale Święty, broń. Michale Święty, broń. Michale Święty, broń. W świat prowadź nas, różany, gdzie marzeń naszych kres, gdzie mieszka Pan nad pany i nie ma gorzkich łez.
Michale Święty, broń. Michale Święty, broń. Michale Święty, broń. Michale Święty, broń. Amen.